Witam Was, to Super Chris jedenaście kropka P L, a to nowy odcinek, mój pierwszy dopiero z, z trybu wyprawy. A więc rozpocznijmy sobie tryb wyprawy. No i na początek się wybiera kapitana drużyny. A więc najlepiej, żeby rozwijał się w środku. Najlepiej, żeby się rozwijał w środku pola. Najlepszym kandydatem do tego jest jak nie inny człowiek, tylko Xavi. A więc nazwa drużyny u mnie to będzie Chris E F C. Taki skrót może być. A więc taki herb może zostać i takie stroje też. Trochę sobie polosujemy. A więc wylosowali się tacy nawet dobrzy zawodnicy. A więc przechodzimy dalej. Teraz wybierzemy grupę, w której będziemy grać. Wiecie co? Chyba wybierzemy grupę F. Malta, Gruzja, Izrael, Łotwa, Chorwacja, Grecja. Nasi rywale na Euro, Grecja. A więc zaczynamy od Malty. Zmienimy sobie tylko skład. On nie może grać tu. A więc środek, środkowy obrońca, a więc środkowy pomocnik. A więc mamy gorszego, więc tutaj wolałbym nie zmieniać. A więc tutaj środkowy pomocnik. Środkowy pomocnik to lepszym kandydatem do tego jest Ribojewicz. Lewy Lewy skrzydłowy i prawy skrzydłowy. A więc tutaj zostawiamy wszystko i w porządku. sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery i sześćdziesiąt. A więc to już koniec wybierania. Zaraz, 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 zaraz. A więc, a więc to koniec wybierania składu. Do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa!